Hej!
Hej!
Dzisiaj zabieramy Was ze sobą nad morze, także zapraszamy Was na takiego vloga z jednodniowego wypadu nad morze.
Wypadu, tak. Spędźcie z nami dzień nad morzem.
Zostało nam już 40 minut do miejsca, także jedziemy sobie, bardzo...
Bardzo fajnie, tak szybko, nie ma ruchu, więc mega super.
No naprawdę jest bardzo fajnie. Wszyscy nam mówili, że będą korki, nie ma w ogóle korków.
W ogóle. Droga idealna.
Jest naprawdę, droga pusta jest praktycznie.
Tak, idealna droga.
Zobaczcie, tak to wygląda, więc naprawdę bardzo fajnie nam się udało. Bubuś! Oj, słodziaku! Dojechaliśmy już na miejsce i jesteśmy w Wisełce, także idziemy z Bruniem, z Kubą i pogoda jest naprawdę super.
Jest cieplutko. Tak. Pogoda super.
Myślałam, że będzie chłodniej dzisiaj, a jest gorąco, więc naprawdę na pewno się palimy.
Ja też.
Dobrze, że wzięłam kremy z filtrem, bo Marti może się spalić.
No.
No i idziemy.
Tak, jak zawsze.
Teraz mamy spacerkiem kilometr około na plażę.
No.
Już się umiejscowiliśmy i naprawdę jest super. Jest bardzo ciepło.
Cieplutko.
Pokażę Wam w ogóle, jaką mamy pustą plażę. Tak to wygląda. Wokół nie ma w ogóle ludzi. Także jest naprawdę super.
Mega fajnie, Jezus. Ale super, taki odpoczynek właśnie, jak chcieliśmy, idealny.
Tak.
Chill, leżenie na plaży.
Zero wiatru. O, a tutaj Kuba z Bruniem.
O!
Brunio! Także bardzo fajnie odpoczniemy sobie. I zaraz wejdziemy do wody, myślę. Znaczy zanurzyć tylko nogi, bo lodowata jest.
Woda jest lodowata, po prostu masakra.
No. Także zanurzymy tylko nogi, ale zrobimy próbę testu wody.
Tak.
<laughs>
Dobra, to jest do wody.
No. Także zaraz będziemy wchodzić. Dobrze, kochani. Woda, że tak powiem, mokra.
Ale zimna!
Mokra.
Nogi mi zamarzają.
No nie, jest lodowata. <gasps> O Jezus!
Ja by mi skostniały nogi.
Kurcz mnie złapał aż. Ciepła, jest lodowata.
Patrz, jaki grzeczny, kochany piesek. Lubi być na plaży.
<laughs>
Idziesz do wody? Idziesz do Kubusia?
Biegnij tam, szukaj go!
Gdzie jest Kubuś?
Szukaj!
Gdzie jest Kubuś?
Szukaj!
Szybko dawaj do Kubusia. A, Bruno tam jeździ. Patrz, patrz. Co tam się dzieje, Bruno? Co tam się dzieje? Hał, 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 hał. Słuchajcie, my sobie teraz chillujemy. Jest tak przyjemnie.
Mega.
No, aż bym się zdrzemła.
No, tylko Bruna trzeba pilnować.
<laughs> Tak, ale w końcu się położył, bo cały czas latał.
Także mamy progres.
Położył się i daje nam trochę odpocząć. No i jest fajnie.
No.
O, jeszcze mocniej słoneczko wyszło, mega fajnie.
No.
Mogliśmy wziąć jakieś wiaderko, to byśmy zamek zbudowali.
No, albo byśmy Kubę zakopały.
Dobra, zaczynamy kopanie dziury.
My już zaczęliśmy.
Zaczęliśmy w zasadzie. Dużo nam Bruno pomógł.
Tutaj już jest dziura.
Na pewno widzicie tutaj przebitki, albo może jeszcze zaraz nam gentleman tutaj pomoże.
Tak.
Chodź Bruno, pomóż!
Bruno już się zmęczył, na razie nie chce nam pomagać w kopaniu dziury, ale bardzo dużo nam pomógł ogólnie.
Tak. Tak, zobaczcie jak wykopał.
No. A najgłębsza dziura to właśnie przez Bruna wykopana.
Tak.
Ej, co by się
Także kopiemy.
Ale pogoda to jest świetna.
No, udało się nam.
No, nogi dałaś tu. Nogi. Potem w Soci. Chodzi po kurwa.
To się zaraz położę na nim.
Bruno! Zejdź z Kubusia! Położył się
Ja nie mam ten piłka.
Tak. Ile tu mam leżeć?
To nie koncert życzeń.
Nie ruszaj paluchami.
To koncert tam mocno dużo piasku.
Zrobiłyśmy już przepiękną syrenkę. Także jest bardzo ładnie.
Ej, no fajnie nam ogon wyszedł, ładnie.
O. Super to wygląda.
Ładny ogonek.
Piękna syrenka.
Tak. Udało się. Słuchajcie, kochani, my sobie właśnie robimy sesję zdjęciową. Będą ładne foteczki.
Na Instagramach, także wbijajcie, wbijajcie.
Tak.
Jak zwykle fioletowe serduszko, a my będziemy się odwdzięczać.
No. Tak.
Kuba ewidentnie wody się nie boi, nie jest dla niego za zimno.
Boże, ani nogi zamarzły przez chwilę.
A nam nogi zamarzają. Jest naprawdę bardzo zimna woda, no taka lodowata, moim zdaniem do morsowania.
Tak. A Kuba sobie stoi na
No. Kuba ma chill.
Jego nic nie rusza. Chodź, Brunka. Chodź, idziemy. Tam jesteśmy Brunka. Tam jesteśmy miejscowo.
Wracamy na miejscówkę. Kuba się kąpie. My odpadłyśmy. To nie dla nas.
Chodź.
To nie jest dla nas, naprawdę. Jest tak zimno w wodzie, a tutaj jest gorąco. Dobra, my już wracamy.
Idziemy jeść.
Tak. Jesteśmy wymęczeni i wygłodzeni.
A głodne, no.
Serio, mam ochotę albo na jakieś pierogi, albo jakaś rybka, albo jakiś schaboszczak.
No. To może dla ciebie. Ja zostanę przy rybce albo pieroga.
No. Widzimy się na jedzeniu.
Przyszłyśmy na obiad.
Ja mam rosołek, ale jeszcze czekamy na główne dania. Martyna sobie zamówiła rybę.
No, a ja od niedawna dopiero zaczęłam jeść rybę. Po paru latach.
No.
Słuchajcie, mam tutaj rybę. Ja ryby nad morzem nie jadłam nawet nie wiem ile lat. To jest mój pierwszy raz od nie wiem kiedy.
Tak?
Od 5 lat? Pierwszy raz od 5 lat jem rybę nad morzem.
Dobra, moi drodzy, my już wracamy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z podróży.
Tak, takie wypoczęte idealnie.
Było bardzo fajnie. Tak, ja już wracamy, bo już jesteśmy zmęczeni słońcem, już nie chcieliśmy dłużej siedzieć. Tak idealnie było.
No.
My mamy naprawdę półtorej godzinki, dwie godzinki z Gorzowa.
Tak. 2 godziny, 2 godziny.
Dwie godzinki z Gorzowa nad morze, więc to jest tak, wiecie, trasa szybko mija.
No, i nie ma ruchu, więc luz.
Tak, nie ma korków w ogóle, także wbijajcie na nasze Instagramy, tak jak zwykle, i widzimy się w każdy poniedziałek o 17:00. Pa!
Pa!